I teraz w jaki sposób złożyć wniosek o dofinansowanie do ubezpieczenia? Osoby zameldowane składają wniosek na www.toeslagen.nl. Na tej stronie składacie wniosek, logujecie się za pomocą DigiD kodów. Jeżeli wasze dochody, nie rozliczyliście się jeszcze z podatku i wasze dochody nie są widoczne na stronie Belastingdienst, musicie je podać. Jak również jeżeli nie podaliście konta do Belastingu, też musicie je podać. Więc jeżeli chodzi o osoby zameldowane, mają naprawdę bardzo ułatwioną sytuację. Robią to po prostu poprzez swoje DigiD kody. Oczywiście, jeżeli ich nie posiadacie, możecie je zamówić, tylko warunek jest taki, że dana osoba musi być zameldowana w Holandii, więc wtedy może jak najbardziej zamówić sobie DigiD kody i je otrzyma. Tak otrzyma po 5 dniach, maksymalnie do 5 dni kody aktywacyjne, należy je wtedy aktywować i po aktywacji już one są aktywne, działają, więc możecie już wtedy sobie złożyć wniosek o dofinansowanie do ubezpieczenia. Ale chodzi tutaj też o osoby niezameldowane. No powiem Wam szczerze, mam bardzo, bardzo dużo klientów i są to osoby niezameldowane, więc te osoby tak naprawdę mają dwie możliwości. Jest to telefon do Urzędu Skarbowego, do Belastingdienst, podaję Wam numer 0800 05 43, tak jak macie tutaj napisane. Wnioski wtedy zamawiacie telefonicznie. Te wnioski wysyłane są na Wasz adres korespondencyjny w Polsce lub jeżeli macie adres korespondencyjny podany w Holandii, no to wtedy zostaną one wysłane do Holandii. Jeżeli nie podawaliście adresu do korespondencji, i to nie chodzi o podanie adresu u pracodawcy, tylko chodzi o podanie adresu w Belastingdienst. Jeżeli tego adresu nie podaliście, to wtedy ten list pójdzie do Polski. Jeżeli ten list znajdzie się w Polsce, co należy dalej z nim zrobić? Należy ten wniosek albo nie, żeby Wam ktoś z rodziny odesłał tutaj lub w momencie, kiedy będziecie na urlopie, zabrać go tutaj, wypełnić i odesłać. Bardzo często wraz z wnioskiem o dofinansowanie do ubezpieczenia dosyłany jest taki formularz dochodowy, czyli oni pytają, jakie dochody mieliśmy w danym roku i wtedy ten formularz również należy im odesłać. To jest istotne, bo wtedy tak naprawdę na podstawie Waszych dochodów, które już zostały im podane, a nie rozliczyliście się z podatku, szybciej będą mogli wyliczyć Wam dofinansowanie do ubezpieczenia.
Tak? Kolejną opcją jest udanie się na przykład do księgowego, czyli na przykład do nas. My takie wnioski naszym klientom również składamy, tylko uczulamy i co jest naszym zdaniem bardzo ważne, i to też jakieś tam doświadczenie paroletnie mówi, bardzo jest ważne, aby księgowa posiadała specjalny program do wysyłania wniosków online. Wtedy macie pewność, że te wnioski są w Belastingdienst w terminie. Na przykład składając wniosek o dofinansowanie dla naszego klienta, wysyłając go online, wysyłając go przez nasz program, z którego korzystamy, Belastingdienst widzi ten wniosek automatycznie. My praktycznie po chwili dostajemy potwierdzenie, że ten wniosek jest w Belastingdienst. To też jest bardzo, bardzo istotne, bo aby otrzymać dofinansowanie do ubezpieczenia, pamiętajcie, że musicie złożyć wniosek w terminie.